Dzisiaj jest święto trzech króli. Król szmaciarzy, król Sanu, cała załoga, a tu jest trzeci król. Król SUMÓW we własnej osobie. Au, au, au. Au, au. Jest sam król Sanu, nie Sanu, SUMÓW. Młode wilki też są. Zaczęło się.
Ale wjazd, kurwa!
Tak, bo przyjechać to trzeba potrafić. Jest i szpiegu.
I ma to sadu!
Muflon, człowiek internetu.
Co tam?
Zostaw ten telefon.
Ten pedał przyjechał?
Żartowałem, pełna powaga.
Pierdalamy!